Hello ladies and gentlemen, to Charli with an Eye i zapraszam na kolejny, już ostatni odcinek z WBP na skautach. Tym razem Dipit, zwycięzca tego pojedynku na Chaffim. Już wam mówię, jest to malinówka Encounter. 7086 pod spotowaniem. Chyba tak. Aha. 14 punktów za to, 2 punkty za fragi, ale za to przelicznik bardzo dobry, bo to piątka, więc bitwa wyceniona na 34 punkty. Tu chyba Scout i Patrol Duty do kompletu. Zobaczymy, co tutaj Chaffee można zdziałać. Jesteśmy dalej w magicznym krzaczku. To jest naprawdę świetna pozycja. Przyspotujemy dalej dla naszej drużyny, tym razem już bez latającego dywanu i modu na łódź podwodną. Oczywiście nie jest to mod, tylko bug. Tak wam tylko mówię. KV5. Praktycznie wszystko widać z daleka. Można by się pokusić o jakiś strzał, ale chyba nie na ślepo. Benzynka na Chaffim, w sumie dobre rozwiązanie, chyba i tak jak się podpalimy, to jesteśmy martwi, a benzynka jednak zawsze daje nam odrobinę więcej przyspieszenia w sytuacjach zagrożenia naszego pancerza. Odrobinę dalej, ballsy move. Od krzaczka do krzaczka, jak kaczka dziwaczka. Susto M1 wyspotowany i zginął. Niewiele zostało. W sumie już jest 3-0. Type 62 też tam próbuje coś spotować, ale chyba nie za dobrze mu to wychodzi. KV1S tutaj jedzie. Hello. A, kusi ten strzał, ale zazwyczaj na skautach to oznacza wydanie naszej pozycji. Jedyne, co można zrobić, cofnąć się albo dobijać cele, które są właśnie w takim stanie. Tu bym dobił. A, ktoś nas ubiegł, niestety, szkoda. KV3, T32 z przodu jeszcze można by się pokusić o następny krzaczek właśnie. A tutaj już jedziemy w środek akcji. T32 kolejna wyspotowana. Jedziemy chyba po artylerię. No, chyba że nie byliśmy wyspotowani, to możemy sobie postrzelać, bo czemu nie?
Penetracja za 0, szkoda. 91. I kolejny wtyłek. No, szkoda, że nie ma podpalenia. 118, działko na Chaffee, bardzo przyjemne. Jest kill, super. 137 penetracji, 115 obrażeń. Wow, te 3 dwójka za 0 gdzieś w traki to musiało wpaść. A jedziemy po artylerię, jest już prawie martwa. Dwa grille, widać, jeden musiał dostać z kontry odrobinę. I czy to wpadnie? Jest, pięknie. Jedna arta i będzie druga. Super. Trzeci kill już na koncie DPita. I niedługo to chyba będzie koniec tego meczu. T3 dwójka już powoli zdycha w męczarniach. O, GG. W sumie nie tak długa bitwa, jak się spodziewałem. Widzicie, co jeden dobry scout może tutaj zrobić, bo praktycznie wszystko pod spotowaniem DPita na Chaffee. Z organizacyjnych spraw dopiero doszły do mnie dwie powtórki na autoloaderach na kolejną edycję Wielkiej Bitwy Powtórek, więc czekam, aż ich będzie 8 i zaczniemy kolejną. Tak jak mówiłem, chyba wszystkie szóstki wzwyż z magazynkiem. Czołgi proszone o wysyłanie powtórek. I jeden magazynek premium do tego. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się ciepło. Zapraszam jeszcze raz do wysyłania powtórek i do następnego razu. No, trzymajcie się chłodno. Tak lepiej chyba będzie. Jej.